Ja nie wiem, jakie są moje prawa, no to siadam. To jest akurat najlepiej zainwestowany czas.
Nie uważasz, że zbyt głęboko prawo weszło na płaszczyzny, na których nie powinno ono być? Kiedyś właściwie przy chorobach, owszem, można było zastosować przymus prawny w przypadku chorób społecznych, tak, na przykład roznoszonych drogą płciową. W tej chwili już okazuje się, że zmuszają nas do tego, żebyśmy kupowali coś, o czym nie mamy pojęcia, coś, co nam szkodzi i jeszcze próbują wymusić, wmówić nam ten przymus prawny. Stajemy się powoli państwem policyjnym, tak patrząc z boku.
Tak, jest to brak równowagi i w prawie też się to obserwuje. No, trzeba niestety uznać, że część społeczeństwa to są jednostki, które nie potrafią wziąć za siebie odpowiedzialności, dopuszczają się działań, które działają na szkodę na przykład zdrowia publicznego, tak?
Mhm.
No po to jest prawo, żeby ograniczać osoby, które no nie kierując się nawet prawem naturalnym, robią innym krzywdę.
Mhm.
Mamy do czynienia ze zjawiskami społecznymi dotyczącymi naszej zbiorowości, gdzie no niestety musimy uznać, że ograniczamy się na korzyść jakiegoś dobra publicznego. I chociażby tutaj, jeśli chodzi o szczepienia, no to i ustawa, i konstytucja coś takiego przewiduje. Problem jest nie w prawie, tylko w tym, co się z tym robi.
I jak się to podaje?
I jak to się podaje i jak to się wykorzystuje przeciwko ludziom, bo w konstytucji instytucje takie jak inspekcja sanitarna są powołane przecież do tego, żeby chronić nas jako populację przed zjawiskiem chorób zakaźnych, ale takich wynikających niekoniecznie z obecności w naszych organizmach jakichś zarazków czy chorób, które albo można leczyć, albo po prostu przebiegają bez żadnego problemu, tak?
Mhm.
Wręcz są uzasadnione z punktu widzenia fizjologii. Natomiast problem wynika z tego, że robi się na tym biznes. Robi się po prostu na tym biznes, czyli jak nie wiadomo, o co chodzi, to chodzi o pieniądze. I jeśli chodzi o szczepionki, wykorzystuje się ten artykuł właśnie 68 w Konstytucji, gdzie no, władze państwowe, organy administracji są zobowiązane do przeciwdziałania występowania czynnikom zagrażającym właśnie naszemu zdrowiu publicznemu, tak?
Mhm.
Czyli formalną podstawę do działań oni mają. Ale w prawie jest tak, że oprócz formalnej kwestii musi być spełniony stan faktyczny.
Czyli przepisy prawa są ustawione w taki sposób, że gdyby na przykład w populacji naszej wystąpiła choroba zakaźna, groźna, niebezpieczna, o wysokiej śmiertelności, tak, czy wysokiej zakaźności, czy zaraźliwości, to system ma temu przeciwdziałać, ma to opanować.
Mhm.
No w porządku, tak? I tak ma być. I czujemy się w tym momencie bezpiecznie.
Tylko że to trzeba... Mhm.
I nie byłoby problemu, gdyby nie to, że pewne siły chcą na tym ukręcić interes. No ale tak, przepisy mają, no stan faktyczny się nie zgadza, bo nie ma żadnego zagrożenia epidemiologicznego, tak? Bo mamy większą świadomość zdrowia, mamy higienę, mamy <laughs> kanalizację i tak dalej. Czyli te czynniki, które wywoływały zarazy, popularnie to nazywając, no nie chcą wystąpić, no.
Mhm. A zauważasz taką tendencję do tego, że podania informacyjne na przykład w telewizji traktuje się na równi na przykład z badaniami, czyli jeżeli ktoś...
No to jest właśnie ten stan faktyczny, tylko TVN-owski.
Ale to nie jest stan faktyczny.
<laughs> Jest, jest. W umysłach ludzi jest.
<laughs> Proszę cię, zostaw mi trochę nadziei.
W umysłach ludzi jest.
No bo jak może pokazać obrazek, powiedzmy, w telewizji, że występuje jakieś zakażenie i jest to zagrożenie społeczne? Wystarczy przebrany w kitel jeden człowiek, czy powiedzmy dwóch, trzech.
Ale Jacku, ty sam powiedziałeś, że nie masz żadnej pewności, że na przykład obecnie trwa wojna w Iraku, bo skąd to masz wiedzieć?
Oczywiście tak powiedziałem, w Syrii akurat, ale tak.
<laughs> Czyli w Syrii, no.
No skąd mam to wiedzieć?
No to skąd przeciętny widz ma wiedzieć, że ten pan, który występuje w kitlu, nie jest zwykłym aktorem i za chwilę nie będzie w garniturku udawał dyrektora szkoły?
A wiesz, że to częste jest?
<laughs> Wiem.
<laughs> Do aktorów na przykład na ulicy, jak odgrywają rolę lekarzy, podchodzą starsze panie, zwykle starsze panie i proszą o receptę lub poradę.
No tak.
Więc co, magia telewizji i tego marketingu społecznego jest tak olbrzymia, że ludzie zaczynają wierzyć w to, bo podali w telewizji, bo napisali w prasie
Tak, tak, właśnie jest tak. Nie ma tego w edukacji, ludzie nie są nauczeni myślenia, weryfikowania i przede wszystkim kwestionowania.
i jeszcze podają
Jak się wyłączy u ludzi odruch kwestionowania, czyli taką dziecięcą zdolność do zadawania najdurniejszych pytań na świecie. A skąd to wiadomo?
na przykład albo.
Albo a dlaczego?
A dlaczego?
Albo po co?
Genialne pytanie, chociaż męczące na pewnym etapie rozwoju dziecka, ale byłem świadkiem, ponieważ ja nie mam telewizora, odbiornika, ale bywam na przykład u rodziców, to widziałem, jak podawano informacje o nadchodzącej epidemii, i jakiś tam ładnie ubrany pan czy pani, nie pamiętam dokładnie, mówi, że już znaleziono 16 przypadków.
Tak.
Ja to słyszałem na własne oczy. Słyszałem na własne oczy. I tak do mamy, do ojca, słuchajcie, to epidemia w 35-milionowym narodu, no dobra, 30, bo ktoś tam wyjechał, bo 5 milionów opuściło nasze granice, naszych rodaków.
Tak, 16 przypadków.
16 przypadków to już jest powód do epidemii, czy też pandemii, jakkolwiek nie wiem, czym to się różni.
Zgodnie z przepisami prawa epidemia jest to zjawisko wystąpienia na danym terenie choroby zakaźnej, której wcześniej nie było. Więc 16 przypadków można już kwalifikować jako pandemię.
W wiosce, która ma 25 osób na przykład, <laughs> tak?
Jest niestety taka tendencja do takiego cichego nowelizowania różnego rodzaju przepisów, które mogłyby być wykorzystywane w sytuacji, gdyby naprawdę chcieli zrobić już nie manewry, już nie epidemię w TVN-ie, tylko rzeczywiście coś już realnie wykorzystać, chociażby do napędzenia sprzedaży.
Ojej. Jakby to miało wyglądać? Jak sobie to wyobrażasz?
Obecnie powiem Ci tak, był taki jeszcze fajniejszy przykład, bodajże w tamtym roku, kiedy w mediach pojawiła się informacja, że epidemia w Czechach jest już tak ogromna, że Czesi wypuścili niemalże wojsko na ulicę. Przy czym no, rodzice, którzy nie szczepią dzieci, którzy mają pewnego rodzaju świadomość, napisali do ambasady bodajże czeskiej w Polsce z zapytaniem, bo zaniepokojeni są, co się dzieje. <laughs> Dostali odpowiedź, że oni nie wiedzą, o czym my mówimy. I publikowaliśmy to po prostu, gdzie się dało, po całym internecie, ale to działa tylko u tych, którzy wiedzą, że to jest wszystko ściema. Ludzie siedzą w tych telewizorach, no i nie wiedzą, że to jest wszystko po prostu tylko strategia marketingowa do kontrolowania ich. Także
Czy kłamstwo nie powinno być wpisane w kodeks karny i zabronione? Przecież to jest ewidentne kłamstwo. Jakkolwiek trudno mi sobie wyobrazić czeskiego żołnierza, to
wiesz, kiedy się to dzieje, że człowiek wierzy w cudze urojenia? Kiedy zawęża mu się świadomość, jest zmęczony, jest zdeprawowany albo no, przestraszony, albo po prostu nauczony takiego właśnie w komforcie jestem sobie.
albo wygodny.
Bez wysiłku i jest fajnie. Także tutaj ten stan emocjonalny, w który człowieka się wprowadza, powoduje właśnie to, że on traci kontakt nawet z własnym rozumem.
Czyli sprawdzamy, sprawdzamy, sprawdzamy. Ale popatrz, ja też zauważam taką tendencję do braku kontaktu z własnym rozumem, bo na przykład przychodzi szczepić dziecko matka.
Lekarz podaje mu szczepionkę, dziecko czuje się źle. W związku z tym, jak czuje się źle, to gdzie musi trafić? Do lekarza.
Do lekarza.
Idzie ponownie do tego lekarza i on stwierdza, no tak, dziecko czuje się źle, trzeba mu pomóc. Robi mu następną jakąś iniekcję, po czym dziecko, stan jego się pogarsza. No więc znowu ta matka rzeczona zanosi to dziecko z powrotem do lekarza i mówi, no panie doktorze, dziecko niestety czuje się źle. To wobec tego musimy zastosować kolejny specyfik i tak dalej.
To jest osoba, no jak najbardziej to się dzieje, to jest osoba, która została przekonana do tego, że od leczenia jest lekarz, od myślenia w takiej sytuacji jest lekarz, a jak ona się zbuntuje, czy będzie kombinowała, to jej to dziecko zabiorą, więc ona woli w takim jakimś...
Czy to jest sensowne? No dobrze, ale na końcu jest grabarz. Jeżeli tą tendencję,
Ale strach przed utratą dziecka jest silniejszy.
no ale traci z zabiegu na zabieg, z iniekcji na...
Na tym polega właśnie ten paradoks, tak? Że dostajemy w życiu to, czego się boimy.
Zdaje się, że Cialdini pisał o tym zjawisku. Mała zgoda, większa zgoda, tak?
Tak, tak, tak.
Wyrażamy najpierw zgodę na to, żeby zaszczepić na przykład dziecko, no a później już każda kolejna zgoda w wyniku...
Tak, albo 3 razy potwierdzisz mi i ja już tobą manipuluję, tak? Zadam ci tak pytania, żebyś się zgodził, ja ci odpowiem tak i przechodzisz już na moją stronę. Albo, no dobrze, pani nie chce szczepić, ja szanuję pani decyzję, to chociaż na WZWB. Czyli na zasadzie, Jacek, pożycz 1000 zł. No nie mam, no to chociaż stówkę.
Nie, chociaż stówka.
Tak, już będziesz bardziej skłonny, tak?
Tak.
Bo już jesteś, a no dobrze, no to nie muszę 1000, no to tam.
Taka stopa w drzwiach to też taka technika negocjacyjna.
Tak, dokładnie. I to wszystko jest stosowane. Uczy się, szkoli się lekarzy do tego, żeby takie właśnie techniki stosowali. Jedyną obroną wobec tego jest pamiętanie, że tu chodzi o jednostkowy zabieg medyczny, ryzykowny, który może być wykonany, o ile dziecko zostanie zakwalifikowane, o ile dziecko w danym dniu, nie ogólnie można szczepić, nie można szczepić, w danym dniu jest w takim stanie zdrowia, że nie zagraża ten zabieg jego zdrowiu, życiu i jeśli ten preparat jest stosowany według ścisłych zaleceń producenta, a nie na zasadzie takiej, jak to lekarze robią, że orzekają sobie, czy coś jest przeciwwskazaniem, czy coś nie jest, albo mówią, że dane powikłanie po zabiegu jest NOP-em, albo nie jest.
Mhm.
Ale to jak mówię, to są szczegółowe informacje, które trzeba posiadać. Jak się coś robi, trzeba wiedzieć jak.
No dobrze, to poruszmy jeszcze jedną kwestię, która mnie interesuje i z pewnością jeszcze znajdzie się parę osób zainteresowanych. Na jakiej zasadzie orzeka się powikłania?
Jak to się bada? Jak to jest?
Dokładnie tak samo, jak powiedziałam, jeśli chodzi o przeciwwskazania. O tym, co jest niepożądanym odczynem poszczepiennym, decyduje po rzekomo przeprowadzonych ściśle <laughs> badaniach naukowych nad preparatem producent. Oprócz tego, że producent pisze, co może po zastosowaniu jego preparatu z dzieckiem stać się złego, nieprawidłowego, o NOP-ach jest mowa właśnie w rozporządzeniu ministra zdrowia w sprawie niepożądanych odczynów poszczepiennych. Tam są NOP-y wymienione. I gdyby zgodnie z przepisami rzetelnie każdy NOP według informacji od producenta czy rozporządzenia był zgłaszany, no niestety okazałoby się, jakie skutki przynoszą szczepienia. Tak? Dlatego jest strategia tego typu, żeby uczyć lekarzy właśnie, że wszystko jest w porządku, że to, co się dzieje z dzieckiem po szczepieniu, jest normalne. No i to rzeczywiście spełnia w pewnym momencie definicję normy, tak? Bo jeśli na 1000 dzieci 900 zareaguje w sposób niepożądany, to nie jest to wina szczepionki, tylko no skoro dzieci tak reagują, w większości tak ma być, no bo to jest norma.
No to znaczy, że tak ma być, tak?
Normalnie w sposób niepożądany dzieci reagują na szczepionki.
Jest wszystko na odwrót. Poza tym wytłumacz mi, bo nie wiem, czy ja cię dobrze zrozumiałem. Jak to? To producent określa, czy nastąpiło powikłanie, czy nie?
Tak, tak.
Jak to jest możliwe?
Dlatego, że producent,
Nie ma oddzielnego organu, który mógłby to zbadać, nie wiem, urzędu
za to jest odpowiedzialny producent preparatu, jeśli chcesz,
odpowiedzialny, tak, ale jak on to określa? No określa sam po sobie?
poprzez badania na dzieciach.
No ale to musi przecież ktoś obiektywny robić z zewnątrz, a nie wewnątrz.
No tak.
Przecież wiadomo, że będzie im zależeć na tym, żeby wykazać...
Oczywiście, że tak. I są procesy sądowe, które pokazują, że producenci niektórych preparatów szczepionkowych, między innymi MMR2, tak, fałszowali badania, dokumentację. Przywołuję przykład aspartamu. To jest ten sam mechanizm. Tu, gdzie wchodzi ten biznes, no już nie mamy mowy o nauce, o badaniach, o medycynie, tylko trzeba się zorganizować.
No, aspartamu, chloru...
Nie ma na przykład badań, które porównywałyby dzieci nieszczepione, ich stan zdrowia z tymi szczepionymi.
A no właśnie.
Aczkolwiek parę lat temu krążył po internecie materiał Niemki, matematyczki, czy Austriaczki, nie pamiętam dokładnie, która w jakiś tam sobie sposób wydębiła z Instytutu Kocha w Berlinie bodajże dane statystyczne, tak?
Mhm.
I opracowała to statystycznie, no i na niektórych schorzeniach przewlekłych jest różnica 15%, jeśli chodzi o zachorowania u dzieci szczepionych na korzyść tych nieszczepionych, tak? Powiedzmy, że alergie występują 30% częściej u dzieci zaszczepionych niż u tych nieszczepionych. Bo umówmy się, no, czynników takich, które obniżają zdrowie, odporność dzieci, które powodują występowanie przewlekłych chorób, jest więcej niż same szczepienia, tak? Chociażby ta medykalizacja, antybiotykoterapię, zatrucie środowiska, czy właśnie kwestie substancji różnych toksycznych w pożywieniu.
Mhm.
No to teraz już takich informacji od Instytutu Kocha nie dostaniesz.
Podejrzewam, że od żadnego instytutu.
Od żadnego. Od żadnego. Więc są, tak? Są badania, ale no nawet gdyby rzeczywiście nie było takiego ostatecznego dowodu naukowego, to my jesteśmy wobec naszych dzieci zobowiązani do jednej rzeczy, tak? Skoncentrować się na własnym dziecku, na tym, żeby jeśli jakiś zabieg medyczny był na nim wykonywany, to był robiony legalnie. W pełni uzasadniony, z określeniem jego ryzyka. Dlatego ja rodzicom zwykle mówię, skończmy dyskusję o szczepieniach. Jeśli lekarz używa argumentu, że szczepienia są bezpieczne, to mówimy, bardzo się cieszymy.
Świetnie.
Można szczepić, to jest doskonała wiadomość dla mnie. Najlepsza wiadomość dnia. Ja się bardzo cieszę, że moje dziecko może być zaszczepione. A teraz proszę to zrobić zgodnie z przepisami prawa, tak?
Jakie to proste. Tylko że oni nie wiedzą, jakie są przepisy prawa najczęściej.
Ale można to zrobić w taki sposób, że jeśli sanepid się do nas odezwie i każe nam iść i zaszczepić dziecko, no to pytamy się najpierw w oficjalnym piśmie, według jakich zasad mamy to zrobić, tak?
Takie doniesienia mam. Mhm.
No musi nam urzędnik odpowiedzieć, cytując te konkretne przepisy. Pierwsze takie odpowiedzi, jakie dostałam, pamiętam, bardzo mnie wzruszyły, bo pani urzędniczka nie tylko zacytowała te przepisy, ale tam jeszcze tak rozbudowała, że lekarz przyjdę do lekarza, on zakwalifikuje, wykluczy przeciwwskazania, udzieli mi informacji i tak dalej, wystawi zaświadczenie o przeprowadzonym badaniu kwalifikacyjnym, no wszystko cudownie. No i z takim pismem możemy pójść po prostu do lekarza, powiedzieć, że przysłał nas tutaj sanepid, że my się na tym nie znamy, ale no mamy do niego zaufanie, zapytaliśmy się urzędnika i urzędnik mu napisał, co ma zrobić.
I co się stało?
No i lekarze, rodzice realizują taką strategię, tak postępują i lekarze bardzo różnie zachowują się. Najczęściej no jest to takie, że wpadają w panikę, wyrzucają z gabinetu, wpadają w jakieś agresywne stany, no próbują się bronić w rozpaczliwy sposób. Chyba że jest to lekarz, który rzeczywiście mówi, no dobrze, no ja rozumiem ciśnienie, jakie jest wytwarzane wobec rodzica, rodzic rozumie, jakie jest ciśnienie wytwarzane wobec mnie, no to współpracujmy, wtedy realizujemy obowiązki ustawowe i realizujemy, i realizujemy, wszystko sprawdzamy, dbamy o bezpieczeństwo dziecka.
I wtedy trzeba napisać do takiego urzędnika, że my realizujemy swój obowiązek z ustawy wprost, wobec czego jego ingerencja jest niczym nieuzasadniona. Bo to jest dokładnie tak, jakbyś ty, wypełniając wszystkie obowiązki wynikające z ordynacji podatkowej, spotkał się z sytuacją, że nagle dzwoni do ciebie pani Kazia z twojego urzędu skarbowego, czy jak to się teraz nazywa, nie wiem, bo omijam, i powiedziała: o panie Jacku, pan w tamtym roku nie doliczyłeś tam powiedzmy 2 złotych do podatku, nie?
Tak, tak. Mhm.
No to ja, żeby pan nie popełnił tego błędu, to bym chciała, żeby pan swoją deklarację podatkową złożył na przykład 20 dni przed czasem, tak? No nie ma takiej możliwości. Póki ty realizujesz coś, co wynika wprost z ustawy, to żaden urzędnik nie ma prawa w to ingerować. Oni są od tego, żeby reagować wtedy, kiedy te przepisy są naruszane.
Rozumiem. To czemu ingerują?
Bo są częścią biznesu.
Tak prosto. I mamy odpowiedź jakby podstawową. Czy wiemy już, jak przebiega cała ta ścieżka zarabiania pieniędzy od producenta poprzez ministra, potem hurtownię, potem detal, przedstawicieli handlowych i na końcu jesteśmy my, którzy de facto nie płacimy. Jak łatwo jest nas przekonać o tym, nie wyciągając z naszych kieszeni pieniędzy.
No bardzo łatwo. Albo nas się zastraszy, albo nam się oferuje, no raj, tak?
A słyszałem też o tym, że ludzie nie biorą tych szczepionek, natomiast zamawiają sobie inne.
Zasada jest zawsze taka sama. Jakikolwiek by to nie był produkt farmaceutyczny, ma być stosowany na zasadach zawartych w ustawie, jeśli chodzi to o szczepienie, i standardów bezpieczeństwa. Jeśli ktoś da się nabrać na to, że oto teraz, no to jest ta zasada jak z 1000 złotych i 100 złotych, tak?
No tak.
Czyli ja rozumiem, jesteś mądrym rodzicem, jasne, przyznaję ci dziś po cichu, że te refundowane szczepionki są byle jakie. Ale ciebie stać, żeby dziecku zafundować szczepionkę 5 w jednym, jedno ukłucie, to jest tak generacja już nowa, że to już po prostu Star Trek, tak?
Tak.
Czyli widzisz, tu jest zaganianie tego szczura do labiryntu z każdej możliwej strony, tak? I na prostych mechanizmach. To się opiera na prostych mechanizmach, na tych socjotechnikach. Dlatego kolejną rzeczą, jaką warto by było, żeby każdy gdzieś tam sobie ofiarował, no to jest poczytać o wpływach na nasze decyzje, tak? Jak my podejmujemy decyzje, jak funkcjonujemy. No znowu brakuje w edukacji psychoedukacji, tak?
Nie, to zawsze
Dzieci się nie uczy rozładowywania stresu, nie uczy się o emocjach, komunikacji się nie uczy, nie uczy się rozwiązywania konfliktów, zadań, myślenia, twórczego myślenia. Nie ma psychologów, nie ma pieniędzy. A tak na dobrą sprawę, no to...
psycholodzy są. Nie ma pieniędzy na nich.
No ale nie ma pieniędzy, no bo te pieniądze trzeba dzięki temu później sobie zarobić, tak?
Czy pamiętasz, jak było w szpitalach, jak te szpitale zmuszano odgórnie do przejścia na samofinansowanie się i rozliczanie? No to pierwsze co, to się zwalniało psychologów jako najmniej przydatnych.
W szkołach psycholog ciało obce, tak?
Absolutnie.
No więc ja, przeciwdziałając takim niefajnym tendencjom, zachęcam rodziców, właściwie bardzo często gonię i łaję, mówię: uczcie się, uczcie się, uczcie się. Jest w ludziach wytwarzany taki odruch leniwca, tak? Że nie mają w sobie motywacji, żeby samodzielnie coś dokonać, tylko czekają na gotowce, tak?
Chciałbym jeszcze jedną rzecz, żebyś może zasymulowała. Wejdźmy w rolę lekarza. Powiedzmy, że mamy świadome społeczeństwo, dużą część, nie wiem jaką. Pracujemy nad tym. Ty ze swojej działalności, my tutaj ze swojej. I powiedzmy, robi się taka sytuacja, w tym konkretnym przypadku szczepień, że lekarze zaczynają nas rozumieć.
Mhm.
Zaczynają nam pomagać. Jest już część takich lekarzy. Oczywiście nie jest to masowe, ale miejmy nadzieję, że tutaj się coś wytworzy, taka więź. I wspomnieliśmy na początku naszej serii, że oni mają wywierane presje odgórne właśnie z inspektoratów i przeprowadza im się jakieś trzepanko, tak? Jakąś kontrolę, coś, co im
Środki oddziaływania na takich lekarzy są bardzo różne. Lądują czasem w sądach za swoje wypowiedzi, za rzekome działanie na szkodę pacjentów, tak, za jakieś zaniedbania. Zresztą doktor Jaśkowski też miał sprawę, tak, przed Okręgową Izbą Lekarską.
Mhm.
No, bardzo nieprzyjemne sytuacje są, tak?
A jeżeli
Potrafią się zorganizować tak, żeby im uprzykrzyć życie naprawdę.
nie ma przed tym ucieczki, nie ma przed tym, nie ma jakiejś organizacji, które by ich chroniły, skoro oni wywiązują się przecież ze swojego obowiązku ustawowego?
No jest Okręgowa Izba Lekarska, tak, jest instytucja, która ma bronić lekarzy, rozliczać z ich pracę, no ale co z tego, jeśli to jest element tego systemu, tak? Powiem to tak, to rozwiązanie, jeśli chodzi o lekarza, jest właściwie tożsame z tym, co może zrobić rodzic. Czyli jeśli lekarz będzie postępował zgodnie z przepisami, zgodnie z zasadami sztuki lekarskiej, to może się obronić przed takim urzędnikiem, bo na poparcie swoich legalnych działań, właściwego postępowania ma przepisy prawa, tak?
Mhm.
Jeśli lekarz po zakończonym badaniu kwalifikacyjnym w zaświadczeniu pisze, zgodnie ze stanem faktycznym, że na dzień dzisiejszy nie jest w stanie wykluczyć przeciwwskazania w postaci tego przeciwwskazania, które wymienia producent, wobec tego skierowuje rodzica na specjalistyczne badania, tak, i odracza do czasu, I ta informacja w postaci zaświadczenia do sanepidu dociera, no bo oni muszą te dane epidemiologiczne o wyszczepialności sanepidom składać. Natomiast muszą się wytłumaczyć, dlaczego do szczepienia nie doszło. Czy to rodzic nie chciał, czy ja nie mogę wykonać obowiązków.
Mhm.
I gdyby zgodnie z prawdą lekarz postępował w ten sposób, to naprawdę urzędnik nie ma możliwości się do niego przyczepić. Ale jest ryzyko, że tak działający lekarz zostanie uciszony czy zlikwidowany, że tak powiem, z pola tych lekarzy, którzy rzeczywiście rzetelnie wykonują swoje obowiązki. No w jakiś inny sposób, wiesz dobrze, że posądzić kogoś o łapówkarstwo to jest sekund 5. Tak?
Czyli poprzez zastraszanie.
Poprzez zastraszanie, poprzez ostracyzm na przykład, tak?
Mhm.
Gdzieś tam nagle zaczynają się naciski jakieś nieoficjalne, takie zwykłe, ludzkie, tak, koleżeńskie, niekoleżeńskie.
Koleżeńskie.
A trzeba pamiętać, że każdy człowiek naprawdę chce spokoju, chce jakoś w godności realizować swoje zadania życiowe. I ja się w sumie nie dziwię ludziom, że się wycofują z jakichś takich społecznych akcji, że załatwią swoje i nie chcą nic więcej, tak?
Czyli jeszcze długo nam przyjdzie poczekać, że...
Nie wiem, czy długo. Ja nie rozpatruję takich rzeczy w kategorii czasu. Widzę postępy i skupiam się na postępach. I próbuję w ten sposób przyciągnąć jeszcze więcej postępów.
Doskonale. I teraz zobaczymy, jak nam się udał ten postęp, bo grupa na Facebooku się rozwija. Zobaczymy, jaka będzie reakcja po naszej dywersyfikacji. I bardzo Ci dziękuję za program.
Dziękuję również.
Zapraszam Cię jeszcze, bo parę jeszcze rzeczy będziemy mieli do omówienia.
Czyli do zobaczenia.
Do zobaczenia Państwu. Dawajcie łapki w górę, komentarze prosimy, podpowiedzi. Być może w tym temacie ktoś ma coś do zasugerowania, jaki temat poruszyć. Jeżeli będziemy znali odpowiedzi, bardzo chętnie na ten temat zrobimy program. Do widzenia.